Strażnicy trasy Nawcz-Dzięcielec. Aleja Lipowa na drodze Nawcz-Dzięcielec. Aleja Lipowa prowadząca z Nawcza do Dzięcielca liczy sobie podobno ponad sto sześćdziesiąt lat. Posadzono ją zapewne przy okazji budowy bitej drogi łączącej wsie. Jej ciągłość przerywa w jednym miejscu nieczynna już dziś linia kolejowa. Aleja zachowała się w dobrym stanie. Swoją szczególną urodę zawdzięcza gęstym nasadzeniom. Rosnące blisko siebie lipy i ich charakterystyczne odrośla korzeniowe tworzą szczególny efekt zielonego tunelu. W drugiej połowie czerwca i na początku lipca aleja jest najpiękniejsza. Drzewa kwitną, słychać brzęczenie pszczół, a słodki zapach roznosi się po okolicy. Wsie, które łączy cienisty lipowy korytarz, zachowały w dużym stopniu swój pierwotny układ i część historycznej zabudowy. Aleja wpisana jest do wojewódzkiej ewidencji zabytków. Lokalizacja: droga Nawcz-Dzięcielec. Długość kilometr i czterysta metrów. Liczba drzew ponad sto. Dostępność samochodem, rowerem, pieszo. Warto zobaczyć w okolicy cmentarz obozowy w Nawczu, gdzie pochowano sześciuset pięćdziesięciu więźniów zmarłych w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w trakcie ewakuacji niemieckiego obozu Stutthof. Kościół w Nawczu, upamiętniający męczenników drugiej wojny światowej, stojący w miejscu baraku, gdzie przetrzymywano więźniów. Kościół poewangelicki pod wezwaniem świętego Stanisława w Dzięcielcu i lapidarium dawnego cmentarza ewangelickiego.